Z tej strony Zosieńka i jesteśmy w kolejnym vlogu na moim kanale. I dzisiaj jest tak ciepło, że stwierdziłam, że mogę nagrać tego vloga, bo troszkę mam energię, troszeczkę nie. Eee, no i tak myślałam, że mogę nagrać tego vloga, więc fajnie, że dla Was mogę to nagrać i w końcu, że się wzięłam za nogi i to mogłam nagrać. Więc zostawiajcie łapki do góry, subskrybujcie kanał i nie przejmijcie żadnego, żadnego odcinku. A jak to się robi? Bo musicie kliknąć subskrypcję i nacisnąć wszystko. Wtedy Wam się powiadomią filmy. I dzisiaj jest tak ciepło. Nie wiem ile stopni nawet, ale chyba... Nie wiem, zaraz sprawdzę. Ile jest stopni? Zobaczymy. Moja siostra mi powie, bo idzie właśnie zobaczyć. Ile? Ile? dwadzieścia pięć, więc dużo. No może nie jest to tak na lato jeszcze, ale jest już ciepło. Ja byłam na komunii, na komunii i robili takie dziary. Ja mam taką dziarkę i taką dziarkę. Mi się ta podoba, ten wilk mi się podoba. Możecie napisać w komentarzach, czy podoba Wam się ten wilk, czy ten motylek. Ciekawe jakie dacie, bo mi się ten wilk podoba. Ale możecie pisać w komentarzu, czy Wam się wilk podoba, czy motyl. I, i zobaczcie, jest tak ciepło. Po prostu ja, ja mam taką stylizację. Mam taką. Po prostu jest tak ciepło, że ja ubrałam s-, s-, krótkie spodenki. Moja stylizacja jest taka. Poczekajcie, bo nie widać tego. Dobra. O, taka jest moja stylizacja. Mega fajnie. I no, bo jeśli jest ciepło, to można się troszeczkę pobawić. I dzisiaj miałam taką troszeczkę energię, żeby nagrać film. Pierw mnie bolała głowa. Przykryłam się, bo w domu jest zimnie, zimniej, a na dworze jest cieplej i mnie tak głowa zaczęła boleć, że troszeczkę sobie, sobie troszeczkę sobie poleżałam i, i odpoczywałam. Jeszcze wyszłam na dwór, pojeździłam rowerkiem i ten. A tu mój piesiu. Edziu, Edziu. Próbuję wejść, dobra. Wsadzimy go. Ła! Dobra. I co powiesz? Nie pokazuj tu. Weź się odwróć. Siutek. Siutek. Siutek.
Zostawiajcie łapy do góry i subskrybujcie nasz kanał. No, tak jak mówił Edzio, subskrybujcie nasz kanał i nie przejmijcie wtedy żadnego odcinka. Tam Edzio jeszcze powiesz? Edzio, zobacz tutaj. Kamera. Mi się podoba ta kamera. Znaczy mi się, mój, podoba mi się taki widok, że ma na siebie. Ej, nie wstydź się. No, będzie sobie tak chilluję. I stwierdziłam, że może nagram ten filmik i no. Ałaj, boli mnie to Edzik. Chodź, Edziu. Mm, ja lubię się tak z Edzią kłaść zawsze. Ja się tak lubię kłaść i tak jest ciać, taki mm, taki milusi. Więc mega fajnie, że jest taki mega piesiu. Grzecznie, naprawdę grzecznie. Piesiu. Mm. Jak jesteś duży. No, nie moja. Muniu puniu. Edzik, Edzik. On ze mną śpi normalnie w łóżku. Daj buzi, daj buzi, daj buzi. Ałaj, ręka mnie boli mega. Ręka, pisio, pisio. Jaki słodziak. Mm. Jaki słodkie. Dobra, więc nie wiem, co można robić. Mm. TikToki już dużo ponagrywałam, dużo, bo pierw mnie usunęli na koncie, ale dzisiaj właśnie jakoś to zrobiłam i jestem, więc moje konto jest pry- prywatne i ja sama zaakceptuję, kto chce. Kto chce, żebym zaakceptowała, więc no. Ej, mega wygląda ten wilk. Mega. Mega. Więc ja już dużo nagrałam tych TikToków. Już nie wiem ile, ale mega dużo. Tutaj wyświetla wam się subskrypcja. Tutaj, tutaj wam się wyświetla subskrypcja. I pa, pa.